A więc cześć ludziska, jestem Kuki, a dzisiaj wam pokażę, jak zmienić tło na Discordzie.
Hush.
Tak więc dzisiaj pokażę wam, jak zmienić tło na Discordzie. Tak więc przechodzimy sobie na przeglądarkę, no i z linku w opisie musimy po prostu wejść na tą oto stronę. I co trzeba zrobić? Najpierw musimy pobrać Better Discorda, czyli klikamy tutaj, klikamy zapisz, tutaj nam się pobiera, klikamy w to, klikamy w ten właśnie oto plik pobrany, czekamy, tutaj klikamy akceptujecie, no chyba że chcecie to przeczytać. Klikamy next, install Better Discord, next. Tutaj wybieramy właśnie Discorda i potem install. Ja już nie będę instalował, bo mam zainstalowanego, ale po prostu musicie kliknąć install, no i chwileczkę poczekać i potem wam się Discord powinien włączyć i powinien wyłączyć, no i będziecie go mogli normalnie włączyć. Tak więc ja tutaj wychodzę. No i tak, po zainstalowaniu przechodzimy sobie znowu na tą stronkę, no i tutaj mamy Terms
Themes.
i tutaj mamy wszystkie możliwe właśnie wyglądy Discorda, czyli w skrócie taki jakby obrazek tutaj za tym wszystkim. No i tutaj mamy wiele tego. Na przykład tutaj mamy Clear Vision, no to klikamy sobie, ja przykładowo wezmę ten, wy możecie sobie ten, ten albo ten wziąć. Ja przykładowo wezmę sobie ten i po prostu z każdym będziecie musieli robić to, co ja, czyli download, klikamy zapisz. No i potem przechodzimy na Discorda, wchodzimy w ustawienia użytkownika, schodzimy na dół, mamy motywy, otwórz folder z motywami, ok. Przechodzimy tutaj, to klikamy tutaj i powinno już być, zobaczymy i mamy. Klikamy sobie tutaj i się nam właśnie załadowało. No i tak to właśnie wygląda. Tak więc no, ja wam <laughs> dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do następnego poradnika, siema!